Witam serdecznie. Nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem, a w dzisiejszym odcinku poruszę kwestię związaną z długością życia Eskimosów. Sprawdzimy, co jedzą Eskimosi i jak długo żyją, a w zasadzie dlaczego żyją tak wyjątkowo krótko. Eskimosi odżywiają się głównie mięsem lub też tłuszczem i bardzo małą ilością węglowodanów. Ich dieta obejmuje głównie mięso zwierząt morskich, takich jak wieloryby, foki czy też skorupiaki. Poza tym spożywają mięso ptaków i zwierząt lądowych, na przykład kaczek. Spożywają również ptasie jaja. Często polują również na przykład na piżmowoły, ale uwaga, spożywają także niewielkie ilości roślin w diecie, w tym korzenie i jagody. Można zatem powiedzieć, że dieta Eskimosów to dieta niskowęglowodanowa albo dieta karniwora. Pamiętajmy, Eskimosi nie są jednak na diecie ketogenicznej, ponieważ ze względu na spożywanie dużej ilości mięsa, czyli mięśni, glikogen w nich zawarty będący źródłem glukozy powoduje, iż ketony nie są w stanie pojawić się w ciele Eskimosów. Zatem glikogen z mięśni i niewielkie ilości korzeni czy też jagód to jedyne węglowodany w diecie Eskimosów. A dlaczego w ogóle poruszam ten temat? Szczerze powiedziawszy, nie chciałem nagrywać tego odcinka, by ktoś nie odebrał mojego filmu jako atak na dietę niskowęglowodanową. Niemniej jednak, niedawno pojawiła się na moim kanale playlista Odkłamujemy węglowodany, w której dowodzę Państwu, iż spożywanie zdrowych produktów spożywczych z zawartością węglowodanów ma pozytywny wpływ na nasze zdrowie i na długość naszego życia. I za każdym razem, kiedy nagrywam film o węglowodanach, bądź też film dokumentujący pozytywny wpływ produktów z zawartością węglowodanów na nasze zdrowie, otrzymuję praktycznie zawsze jeden powtarzający się komentarz, który brzmi mniej więcej tak. Przecież Eskimosi jedzą tylko mięso albo tylko tłuszcz, prawie wcale nie spożywają węglowodanów i żyją najdłużej na świecie i mają najzdrowszą populację na świecie. No niestety jest zupełnie odwrotnie. Tego typu frazesy mogą opowiadać te osoby, które swoje zdanie opierają tylko i wyłącznie na moim widzimisię. Nie wiem, czy Państwo wiecie, a w szczególności osoby, które wierzą w to, że Eskimosi są długowieczni, że jest to jedna z najkrócej żyjących populacji na świecie. Urząd Statystyczny Kanady dokonujący spisu populacji tego kraju, podobnie jak raz na jakiś czas Urząd Statystyczny Polski, w dwa tysiące pierwszym roku dokonał spisu ludności, wśród której około cztery i pół tysiąca osób stanowią właśnie Eskimosi, którzy zamieszkują arktyczne regiony Kanady. No i aby nie być gołosłownym, przedstawię Państwu ten spis statystyczny. Odnośnik do tego spisu umieszczę oczywiście w opisie tego filmu.
Chciałbym teraz uświadomić moim widzom, jaka jest średnia długość życia Eskimosów i jaka była długość tego życia jeszcze nie tak dawno temu. Otóż w latach czterdziestych średnia długość życia Eskimosów wynosiła, uwaga, zaledwie trzydzieści siedem lat. W latach sześćdziesiątych ta długość życia wynosiła już około pięćdziesiąt jeden lat i teraz szacuje się, że średnia długość życia Eskimosa to około sześćdziesiąt sześć lat. Zatem w porównaniu do populacji obywateli Kanady jest to wciąż czternaście lat krócej niż przeciętny obywatel tego kraju. A dlaczego Eskimosi w końcu zaczynają żyć dłużej? Chociażby dlatego, że zaczyna do nich docierać cywilizacja, a głównie produkty spożywcze z zawartością węglowodanów, które są źródłem witamin, minerałów, polifenoli i błonnika. Kolejnym mitem jest rzekomy wzorowy stan zdrowia Eskimosów i mała zapadalność na choroby sercowo-naczyniowe. Ponownie jest to niestety mit. Możemy o tym przeczytać w badaniu naukowym z dwa tysiące trzeciego roku. Tytuł tego badania jest następujący. Niska częstość występowania chorób układu sercowo-naczyniowego wśród Eskimosów. Jakie są dowody? W ustaleniach czytamy: dowody na niską śmiertelność z powodu choroby niedokrwiennej serca wśród Eskimosów są kruche i opierają się na niewiarygodnych statystykach śmiertelności. Śmiertelność z powodu udaru jest jednak wyższa wśród Eskimosów niż wśród innych populacji zachodnich. Takich badań są dziesiątki i każde z nich dowodzi tego samego. W badaniu z dwa tysiące dziesiątego roku, które opisuje częstotliwość występowania chorób serca u Eskimosów, czytamy: ogółem dziewiętnaście procent Eskimosów miało chorobę układu krążenia zgodnie z Międzynarodową Statystyczną Klasyfikacją Chorób i Problemów Zdrowotnych. Wśród wszystkich schorzeń najczęściej występowała choroba obwodowa układu krążenia dziewięć procent. We wnioskach czytamy: obecne przekonanie, że Eskimosi są chronieni przed chorobami sercowo-naczyniowymi, jest poważnie kwestionowane przez wyniki niniejszego badania. Biorąc pod uwagę niezwykle wysoką częstotliwość występowania czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, pilnie potrzebna jest populacyjna interwencja wzmocniona dla kobiet, aby zmniejszyć ich ryzyko. I żeby ktoś nie powiedział, że jestem złośliwy, to obiecuję ostatnie bardzo wymowne badanie. Badanie z dwa tysiące dziesiątego roku. W tytule czytamy: Częstość występowania chorób sercowo-naczyniowych i ich związek z ryzykiem u Eskimosów z Alaski. We wnioskach możemy przeczytać: te dane wykazują na wysoką częstość występowania chorób układu sercowo-naczyniowego i udaru mózgu u Eskimosów z Alaski, pomimo niskiego stężenia złego cholesterolu L D L i wysokiego stężenia dobrego H D L. Powtórzę raz jeszcze, ale tak po cichu, żeby się nie narazić przypadkiem żadnej osobie, która promuje dietę niskowęglowodanową na całe życie. Śmiertelność z powodu udaru jest wyższa wśród Eskimosów niż wśród innych populacji zachodnich, a dziewiętnaście procent z nich ma chorobę układu krążenia.
Zatem zdecydowanie nie możemy powiedzieć, że dieta niskowęglowodanowa czy też dieta karniwora oparta w głównej mierze na mięsie, białku i tłuszczu i małej ilości węglowodanów jest gwarancją zdrowia, braku chorób i długiego życia. I teraz bardzo krótki przerywnik. Drodzy słuchacze, to nie jest mój atak na dietę ketogeniczną czy też dietę niskowęglowodanową, które są wspaniałymi dietami leczniczymi, dietami, które sam polecam, ale na krótki okres. To jest jedynie próba uświadomienia Państwu, że diety takie stosowane w długim okresie lub też na całe życie nie wydłużają życia, jak niektórzy sugerują, podając przykład Eskimosów. Oczywiście to nie jest tak, że to tylko dieta wpływa na to, że Eskimosi żyją krócej niż inne populacje na tym świecie. Niemniej jednak, jeśli ktoś stara się przedstawić Eskimosów, a w szczególności ich sposób odżywiania, jako sposób na długowieczność, to dzisiejszy odcinek wielu tym osobom, najprościej mówiąc, wyprostuje myślenie. Niestety dieta pozbawiona węglowodanów, obfitująca w tłuszcze i mięso, nie wydłuża życia, w szczególności Eskimosów. Przejdźmy zatem dalej. W jednym ze swoich wcześniejszych filmów mówiłem o zależności między ryzykiem śmiertelności ogólnej w zależności od energii, którą dostarczają nam węglowodany w diecie. Dzisiaj powiemy o tym nieco więcej. Ten wykres przedstawia ryzyko śmiertelności ogólnej związanej z ilością dostarczanych węglowodanów do naszej diety, a dokładniej mówiąc, ilością energii, które one dostarczają. Możemy zauważyć, że dieta, która zawiera około pięćdziesiąt procent energii pozyskanej z węglowodanów, dla ogółu społeczeństwa jest dietą najbardziej optymalną. Oczywiście są czynniki modyfikujące te zależności, ale dokładnie ten wykres omówię w osobnym odcinku, który poświęcę tylko i wyłącznie na omówienie tego wykresu. Na dole mamy skalę procentową ilości energii pozyskanej z węglowodanów. Eskimosów zatem umieszczamy po lewej stronie, ponieważ praktycznie nie spożywają oni węglowodanów lub też mają ich bardzo mało w swojej diecie. Natomiast dla przeciwwagi umieśćmy także na wykresie osoby, które mają ponad osiemdziesiąt pięć procent węglowodanów w diecie i porównajmy długość życia tych dwóch populacji. Po prawej stronie umieśćmy Japończyków, a w szczególności mieszkańców wyspy Okinawa należącej do Japonii. Dieta mieszkańców tej japońskiej wyspy, którzy mają najwięcej stulatków na świecie, a ich średnia długość życia to około osiemdziesiąt pięć lat, to głównie węglowodany. Aż osiemdziesiąt pięć procent energii z ich diety pochodzi z węglowodanów. Poza tym dziewięć procent z białka i sześć procent z tłuszczu. No więc teraz porównajmy Eskimosów, którzy są jedną z najkrócej żyjących populacji na świecie, są praktycznie pozbawieni węglowodanów w swoim jadłospisie, z najdłużej żyjącą ludnością na Ziemi, czyli mieszkańcami wyspy Okinawa, których dieta dostarcza aż osiemdziesiąt pięć procent energii z węglowodanów. Jak widać, istnieje między nimi znacząca różnica średniej długości życia, bo aż dziewiętnaście lat.
Zatem Eskimosi nie są ludnością długo żyjącą i na tle populacji spożywającej duże ilości, i tutaj słowo klucz, zdrowych produktów spożywczych z zawartością węglowodanów wypadają fatalnie. W tym miejscu oczywiście należy pokazać dowód naukowy wskazujący na to, jaki jest procentowy podział składników diety mieszkańców Okinawy, których dieta, podobnie jak dieta ludności z innych regionów tak zwanych niebieskich stref, w których żyją populacje o najdłuższej oczekiwanej długości życia na świecie, składa się głównie z węglowodanów. Opracowanie naukowe z dwa tysiące szesnastego roku. Czytamy w nim. Najdłużej żyjący mieszkańcy japońskiej wyspy Okinawy mają aż pięć razy więcej stulatków niż inne kraje rozwinięte. Istnieje wiele czynników, które przyczyniają się do ich wyjątkowej długowieczności, w tym łagodne ograniczenie kalorii, jakość żywności, geny i aktywność fizyczna. Energia z ich diety pochodzi w dziewięciu procentach z białka i osiemdziesięciu pięciu procentach z węglowodanów. Sprawdźmy także średnią długość życia populacji Japonii. Mamy tutaj zestawienie uszeregowane według oczekiwanej długości życia. Japończycy żyją średnio osiemdziesiąt pięć lat, co plasuje ich na drugim miejscu na świecie pod względem średniej długości życia. Jak zatem widać, spożywanie węglowodanów w takiej ilości wcale nie przeszkadza Japończykom przodować w statystykach długości życia, czego niestety nie możemy powiedzieć o Eskimosach, których dieta składa się głównie z mięsa i tłuszczu. Zatem podsumowując ten odcinek, demonizowane węglowodany okazują się być głównym składnikiem diety najdłużej żyjących populacji na świecie, kiedy to tłuszcz i mięso niestety nie wydłużają życia Eskimosów, często stawianych jako wzór zdrowia i długowieczności. Myślę, że warto również osobom promującym diety niskowęglowodanowe jako najzdrowsze diety zadać jedno pytanie. Jak to się dzieje, że dieta Japończyków o takiej zawartości węglowodanów nie uśmierciła ich, a wręcz gwarantuje im długowieczność? Bardzo chciałbym usłyszeć odpowiedź, ale sądząc po braku odpowiedzi na poprzednie pytania, ta odpowiedź się raczej nie pojawi. Mam zatem nadzieję, że raz na zawsze mamy wytłumaczoną kwestię związaną z Eskimosami i liczę na to, że nigdy więcej nie będę musiał tej kwestii tłumaczyć w komentarzach. A w kolejnych odcinkach wytłumaczę Państwu, co możemy wyczytać z wykresu w kształcie litery U, który przedstawia zależność między ryzykiem śmiertelności ogólnej w zależności od ilości energii, którą pozyskujemy z węglowodanów w naszej diecie. Gwarantuję Państwu, to będzie arcyciekawy film, na który zapraszam już dzisiaj. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.